Zadanie drugie. Rozwiąż nierówność. Wartość bezwzględna z x musi być mniejsza od minus 10. I tak jak już mówiłam w filmach wprowadzających do wartości bezwzględnej w ogóle, czy do filmu wprowadzającego do rozwiązywania nierówności z wartością bezwzględną, mówiłam, że wartość bezwzględna jest to odległość pomiędzy dwiema liczbami na osi liczbowej. No i ta odległość nie może być, ani ta, ani żadna inna odległość nie może być mniejsza od zera. To znaczy, że wartość bezwzględna również nie może być liczbą mniejszą od zera. Na podstawie właśnie tej definicji my wiemy, że ta nierówność nie ma rozwiązań. Czyli od razu, bez konieczności liczenia, w tego typu przypadku możemy zapisać, że ta nierówność nie ma rozwiązań. Natomiast jeżeli mimo wszystko zapomnisz o tym, że wartość bezwzględna nie może być liczbą mniejszą od zera, czyli taka nierówność nie ma rozwiązań, i podejmiesz próbę rozwiązania tej nierówności, to nie szkodzi. Po prostu stracisz tylko troszkę czasu, który mimo wszystko na maturze jest dosyć cenny, ale nie szkodzi. Rozwiążemy taką nierówność. No i rozwiązując zadanie pierwsze z zakresu nierówności z wartością bezwzględną, pokazałam dwie metody. Omówiłam dwie metody i powiedziałam, że my będziemy wykorzystywali odnośnie nierówności z wartością bezwzględną tę metodę drugą. Jeżeli jeszcze nie widziałeś, nie widziałaś zadania pierwszego, to koniecznie zajrzyj do opisu tego nagrania. Tam znajdziesz odpowiednie linki do stron, gdzie zadanie pierwsze wraz z rozwiązaniem będzie zamieszczone. No i teraz popatrzmy. Nie zauważyliśmy tego, że tutaj mamy liczbę mniejszą od zera. W związku z powyższym nie zauważyliśmy tego, czy zapomnieliśmy o tym, że w związku z tym ta nierówność nie ma rozwiązań. No i mimo wszystko postanowiliśmy taką nierówność rozwiązać. Wykorzystując tę drugą metodę, którą przedstawiłam w zadaniu pierwszym, my wiemy, że wartość bezwzględna z x, która jest mniejsza od minus 10, to to wyrażenie może być zapisane na dwa sposoby, czy powinno być zapisane w postaci dwóch nierówności. Pierwsza nierówność wygląda następująco. X musi być mniejsze od minus 10 i x musi być większe od 10. Czyli tutaj ze znakiem x, czyli ze znakiem wyrażenia wartości bezwzględnej i tu, i tu się nic nie dzieje. Natomiast tu w tej drugiej nierówności są dwie zmiany. No po pierwsze zmieniamy znak mniejszości większości na przeciwny, po drugie zmieniamy znak na przeciwny tej liczbie, która stoi w tym miejscu. No i teraz zaznaczymy sobie obie te nierówności i tę, i tę na osi liczbowej. Pamiętaj o tym, że za każdym razem, kiedy mamy nierówności, to warto jest narysować sobie ich wykres. No i tutaj będziemy mieli wszystkie x, które należą do przedziału obustronnie otwartego od minus nieskończoności do liczby minus 10. Natomiast w tym miejscu będziemy mieli wszystkie x, które należą do zbioru liczb rzeczywistych od liczby 10 do plus nieskończoności. Jest to również przedział obustronnie otwarty. No i my wiemy z zadania pierwszego, że obie te nierówności, oba te przedziały musimy zaznaczyć na jednym wykresie. Pamiętaj o tym, żeby wykres oś, żeby podpisać takim symbolem, jakim jest zaznaczona nasza szukana wielkość w nierówności, czyli w tym przypadku będzie to x. Gdyby tutaj było a, no to oczywiście tu, tu i tu oś musielibyśmy podpisać literką a. Zaznaczam oba te przedziały na wspólnym wykresie. Zaznaczę najpierw ten pierwszy przedział, czyli tutaj będziemy mieli liczbę minus 10 i przedział od minus nieskończoności do liczby 10. Natomiast w tym miejscu będziemy mieli liczbę 10 i od 10 do plus nieskończoności. Rozwiązaniem takiej nierówności jest część wspólna obu tych przedziałów, czyli iloczyn. My tutaj nie mamy części wspólnej, więc najzwyczajniej w świecie odpowiedzią jest tutaj po prostu zbiór pusty. Co możemy opisać na dwa sposoby. Albo możemy jako odpowiedź podać to, że odpowiedzią jest po prostu zbiór pusty, albo możemy zapisać, że nierówność nie ma takich xów, czy albo inaczej, nie ma takich xów, takich wartości xów, które spełniałyby tę nierówność. Zapraszam Cię teraz do kolejnego zadania.